Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak obiecywałem, jestem w lesie. I choć kto oglądał wczorajsze wydarzenia na Polsacie, z tego co jak mniemam, były pokazane moje okolice, moje lasy tutaj, <laughs> moje, no lasy tutaj okoliczne i nawet straż leśna, z uwagi na to, że jest potężna susza. Oczywiście te materiały były robione od poniedziałku do piątku, bo ponieważ od wczoraj leje deszcz i dzisiaj też już padał i z pewnością padać będzie, ale wieje i wieje strasznie. To nie oznacza to, że w lesie jest mokro i że nie ma dalej zagrożenia pożarowego. W dalszym ciągu to zagrożenie pożarowe się znajduje. Z tego względu, iż nie mam miśka na mikrofonie i będzie w niego wiało. Muszę tego miśka zrobić lub kupić. Jestem dzisiaj w lesie, jak obiecywałem. Biorę się za rozebranie i budowę tego dachu z tej strony. Ogólnie już całego. I sądzę, że to będzie fajnie. Mimo wszystko, dążąc do tego zagrożenia pożarowego w lesie, musiałem przywieźć właśnie z tego, że pada, to i tak tutaj jest sucho. Musiałem przywieźć wodę, podlać bluszcz, choinki moje, te niby sosnowe, ale dobra, wiem, to świerk. <laughs> Niech będzie. No i biorę się do pracy, ale żeby nie siedzieć i nie gadać, a jeszcze mam do Was parę spraw, to biorę się do pracy. Muszę rozebrać to wszystko, poskładować gdzieś te gałęzie, bo będą one potrzebne i przydatne. Także biorę się za rozbiórkę, ale z Wami będę rozmawiał na temat czego? Na temat tego, o czym wczoraj była rozmowa, czyli o tym wezwaniu do Mam Talent. No i sytuacja <laughs> wygląda śmiesznie. I oczywiście wszystkim Wam serdecznie, naprawdę serdecznie dziękuję za wszystkie, ale to wszystkie komentarze, bo niektóre były wesołe, niektóre były śmieszne, niektóre były zabawne, niektóre były Takie prawdziwe, niektóre były aż ostre wprost, ale wszystkie z pewnością były szczere. Bo oczywiście macie rację i tą rację ja miałem od samego początku, bo od samego początku byłem świadomy tego, że nie jestem w stanie nic pokazać przed tym jury. Nie jestem w stanie pokazać survivalu, bushcraftu na scenie, bo jest to niemożliwe. Trzeba by było zabrać Chylińską i tę resztę ekipy <laughs> do lasu i im tutaj pokazać. Także może by im się spodobało, ale nie jestem w stanie tego im pokazać na scenie. Ja wiem tylko jedno, że byłem tego świadomy od samego początku, lecz liczyłem, czekałem na waszą opinię, na wasze komentarze, ale byłem świadomy tego od samego początku, że ja nie nadaję się do takich programów. Ja jestem dzikusem, nie nadaję się do ludzi. Byłem na dwóch zlotach w życiu, na których to zloty były mega fajne, to nie czułem się tam tak fajnie, <laughs> jak sam się czuję w lesie, gdy jestem sam. Dlatego to nie dla mnie. Dobra, nie marudzę, nie gadam, biorę się za rozbiórkę tego wszystkiego. Oczywiście za wszystkie komentarze Wam bardzo dziękuję, bo dostałem ich bardzo dużo i to bardzo, bardzo miło mi jest z tego względu. Plandeka, którą kupiłem, to plandeka bardzo gruba, tak jest napisane. Czy ona jest taka gruba? No na pewno grubsza niż ta niebieska. Wzmacnia przed deszczem i wiatrem. Super mocna, wodoodporna i łatwa w użyciu i w ogóle. Nawet pokazana jest do biwakowania 3 na 4. 3 na 4 to oczywiście 3 metry szerokości chaty, a 4 metry to wysokość z zakładem jeszcze na tamtą plandekę.
W tą wcześniejszą zieloną. Więc wystarczająco prawdopodobnie na bank wystarczająco ona jest na tą chatę. Będzie lepiej. Już troszkę rozebrałem, wzmacniam całą konstrukcję. Muszę tutaj pozmacniać, podorabiać gęście tych pacioli, bo na to przyjdzie znowu jakaś darnina, jakieś patyki, gałęzie, liście i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie tego trochę więcej, będzie to cięższe, a gdy mocniej popada, to i na pewno zrobi się to jeszcze cięższe. A już nie mówię zimą o śniegu, chociaż zimą liści nie będzie, to i śnieg tutaj też napada. Zasypię chatę, więc ten ciężar będzie większy. Więc przygotowuję się na wszystko, więc wzmacniam to tak solidnie, jak tylko mogę. Ale zrobiło się ciemno, nadeszły chmury. No i prawdopodobnie zaraz może padać deszcz. Oczywiście nie martwię się kamerą. Zawsze się martwiłem kamerą, że jak ja w deszczu będę nagrywał. Nie martwię się tym absolutnie, bo jak widzicie, taki sobie pomysł zrobiłem. <laughs> Statyw sobie zrobiłem z parasolem. No wygląda to wieśniacko w lesie na pewno, ale no niestety film musi być jakoś montowany. Dobra, póki jeszcze nie leję, to biorę się za wzmocnienie, szybko później najwyżej zakrywam to plandeką i zobaczymy, jak dalej będzie z pogodą. I choć w środku, i choć plandeka jest założona, ale jeszcze nie jest uszczelnione, ani obsypane, w środku zrobiło się mega ciemno, a przynajmniej zielono, a nie niebiesko. Teraz jest klimat. Jeżeli jest klimat i już mam dach nad głową, bo chmury ciemne nad doliną, to mam pomysł, aby zacząć robić jedzenie. Dzisiaj jedzenie troszkę mi zajmie czasu, więc trochę tu ogarnę, posprzątam. W tym czasie będzie się robić jedzenie, zjem, napiję się kawy i biorę się dalej za pracę nad naszym dachem. Robię kawulca, bo kawa to podstawa. Kawa musi być.
Wszystko się zakurzyło, ale kawkę robię, po kawie wstawiam jedzenie. A co do jedzenia dzisiejszego, to mam taki fajna sytuacja wynikła, ponieważ miałem dzisiaj przygotowaną dzisiaj konserwę. Konserwę taką mięsną, prawdziwą, no bo te sklepowe konserwy, jak wiecie, bardzo mało mają mięsa, a tam z mięsem w sumie mało wspólnego. A tu prawdziwą konserwną, <laughs> mięsną konserwę, tak konserwną mięsną. I miałem sobie ją tutaj spożyć, ale gdy rano szykowałem się do lasu, siedziałem w domu jeszcze przy kawie i nagle wyskoczył mi film Apopo. Dziewczyna jak zwykle w terenie i jak zwykle coś dobrego przyrządziła do żarcia. I tak popatrzyłem na tą swoją konserwę i wstyd. <laughs> I chęć mi odeszła jedzenia w ogóle tej konserwy. Mówię, nie, no musi być coś lepszego. Także dzisiaj będzie lasagna z kurczakiem i do tego masa zielonych oliwek. <laughs> Takie jedzenie oczywiście gotowe, nie będę z tego sam tutaj tworzył i będę, poza tym pierwszy raz będę próbował lasagne zrobić na gazie. Jeżeli jest zagrożenie pożarowe, nie palimy otwartego ognia w czasie suszy, na zewnątrz. Nie jesteśmy w chacie wikinga, tylko na zewnątrz gdzieś. To i nawet sądzę, i nawet jestem świadomy tego i pewien tego, że nawet kuchenka gazowa jest zagrożeniem, jeżeli ktoś to robi nieumiejętnie. Tutaj jestem pewien, zawsze jestem przygotowany, zawsze dużą ilością wody, nawet gdy sądzi się, że ma się umiejętności, zdolności i wiedzę, tak jak ja tak sądzę, to lepiej się przygotować i lepiej być uważnym i ostrożnym. Dlatego ja tak staram się robić. Wy też się starajcie. I co? No i dlatego mówię, dlatego dzisiaj nie ma otwartego ognia, nie ma ogniska, nie ma jakiejś kucheneczki, nie ma nic, jest tylko kuchenka gazowa i na niej właśnie postaram się dzisiaj zrobić lasagne. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. I w piekarniku 25 minut się ją robi. A tutaj na tym ogniu nie wiem, ile ją trzymać. Mam ze sobą folię aluminiową, owinę ją całą w tej folii i położę na gazie. Co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia. Na pewno się przyjara trochę od spodu, ale aby ciepło było. <laughs> Dobra, nieważne. Zjem, napiję się, a w sumie napiję się kawy, a lasagna, gdy się będzie robić, to w tym czasie będę dalej okładał już i montował rzeczy na tej ścianie.
Przykręciłem kilka poprzecznych belek, takich żerdzi, aby jeszcze docisnąć tą folię, tą plandekę do konstrukcji, aby ją tam wiatr nią nie majtał i jeszcze po to, aby ona zrobiła nam takie kaskady, kaskady, na których będę składował właśnie gałęzie, liście, ziemię, darninę, paprocie, wszystko co tu znajdę, to będę tam rzucał, aby to zasłonić, zamaskować. Kupa pracy jeszcze przede mną dzisiaj. Dzisiaj taki dłuższy dzień, na pewno będzie dłuższy odcinek, ale już minęło ponad 15 minut, odkąd robi się moja lasagna. Pachnie rewelacyjnie, nawet takim delikatnym przypaleniem, taki swąd ma lekki, ale to nic nie znaczy. Oczywiście piwko dzisiaj musi być, bez reklam tu jakiś, ale piwko Oczywiście 0%, bo zaraz ktoś powie, że nawalony szerszeniem po lesie latam. Chociaż i tak tak powiecie. O. Będzie piwko do lasagne. Ach, na apetyt dobre. No a ja zobaczę do tej naszej lasagne, jak ona wygląda. Bo jestem bardzo ciekaw, czy ona się coś tutaj w ogóle zrobiło. Uuu, soczyście to wygląda. W pełni sprawna do konsumpcji. <laughs> Jak najbardziej. Ciepluchne. Także folię też do woreczka. Trzeba będzie tu jeszcze dzisiaj trochę posprzątać, pozasłaniać, pozarzucać. Nie wiem, czy mi się uda to wszystko dzisiaj zrobić. Zobaczymy, jak pogoda dopiszę. Ale jakieś prześwity są słoneczka, tylko strasznie wieje. Ale jest fajnie. A no nie, no aż skwierczy, muszę wam to pokazać. Tam od dołu na pewno będzie trochę przyjarana i jestem tego świadomy. Nawet chyba czuć, ale to nic, znaczy wy nie, na pewno nie czujecie. Teraz by się przydało to jakoś wziąć, zdjąć. Ale mam... Ale to nie wszystko, gdzie ty już się bierzesz za żarcie? Jeszcze nie wszystko. Panie Darek. Mam rękawiczki. Szkoda, że wcześniej nie wiedziałem, że je mam, to mnie założył do pracy. Trzeba umyć blat. Dobra. Blat umyty i spłukany, więc biorę się za krojenie. To będę kroił, zaraz zobaczycie. Będę kroił oliwki. Oliwki, bo oliwki uwielbiam. Kurde, każde, czarne, czerwone, zielone. Ale oliwki jak najbardziej.
A się będę szczypał. Trochę. O tak. I to jest właśnie oliwkowa lasagna. Niesamowita będzie. Tak mi się wydaje. Jestem tego pewien w sumie. Dobra, ja się biorę do konsumpcji. Piwko, lasagna, którą trzeba teraz ładnie wymerdać z tymi oliwkami. Taka mała porcja dzisiaj tej lasagne, jakaś taka tyci-tyci się trafiła, ale lepsze to niż konserwa. <laughs> Nie dorówna na pewno serowi w szynce, czy to w boczku. Chyba to była szynka parmeńska. U Apopo, ale też jest rewelacyjne. Takie śniadanko w lesie. To już nie wiking z lasu, to już burżuj z lasu. <laughs> Szlachta z lasu. Szlachcic. Szlachcic z lasu na wypasie. Na bogato. No, takie rzeczy. To pewnie tu borówki, żołędzie i kasztany zżreć. <laughs> Lasagna z oliwkami. Sery z szynką. No nie, no, masakra. YouTube na psy schodzi. <laughs> No nic, ja jem i za chwilkę biorę się dalej do pracy. Ale coś jeszcze chciałem Wam powiedzieć. Chciałem Wam powiedzieć oczywiście o zdjęciach. Zdjęcia, które cały czas mi podsyłacie, za co bardzo Wam dziękuję. Zdjęcia z fajnych miejsc i fajne zdjęcia, które właśnie wrzucam i właśnie sobie możecie, ja teraz będę jadł, a Wy sobie pooglądajcie.
No i pięknie to wygląda. Pięknie to wygląda. Nie widać, nie ma tej w końcu szpetnej niebieskiej plandeki. Ta zielona praktycznie jest niewidoczna, a tym bardziej z daleka. Zaraz jeszcze Wam pokażę, jak z daleka to wygląda. Jak ta trawa, to wszystko, ta zieleń komponuje się z tą chatą. I jest ekstra. W środku ciemnica. Jeszcze trochę uszczelnień dodatkowych, ale to już w następnym odcinku. Nie tyle, że będę uszczelniał, ale w następnym odcinku dołożę kolejną rurę, tą trzecią, i postaram się załatwić gliny. Nie wiem, chyba nawet kupię, jeżeli jej nie wydobędę skądś. I po prostu zrobię izolację między kominem a ścianą z gliny. Glina, absorbując ciepło, będzie pochłaniała i rozpraszała od tej rury, więc nie będzie możliwości zapalenia się tych suchych brzozowych belek. I komin na górze będzie o metr praktycznie wyższy. Na górze jeszcze dostanie siatkę drobną, aby grubsze jakieś iskry, żar czy coś w tym stylu nie wydostawały się na zewnątrz, aby nie podpaliły naszej chaty. Na górze jeszcze, na samym szczycie, na kalanicy tak zwanej naszej chałupy, zrobię, gdy już będę miał tą glinę, zrobię całą tą górę, będę chciał, a przynajmniej tam, gdzie komin będzie wystawał, przynajmniej wylepić jak największą płaszczyzną gliny, bo wtedy jest tym bardziej większa pewność tego, że to się tam, gdy się iskra dostanie, to nam się tam nic nie zapali. Takie coś będę chciał zrobić, ale to są plany na następne odcinki. Ale ja dzisiaj już mógłbym dziękować wszystkim tym, którzy dołączyli się do zrzutki, a jest tych osób już wiele, nawet chyba z 8 i jest już duża suma. Ale to nie wszystko. Ja nie będę dzisiaj dziękował tym osobom, bo zrzutka trwa do końca czerwca.
Ostatniego czerwca zamykam zrzutkę i wtedy oficjalnie na filmie każdej osobie po kolei z ksywki, pseudonimu, imienia, nazwiska, czy jak są tam wpisani, wszystkim będę na filmie osobiście dziękował. Bo jest za co dziękować, bo sądziłem, bo zawsze wiem dobrze, nie pierwszą zrzutkę robię, nie pierwszą taką akcję i wiem, że zawsze mogłem na Was liczyć i wiedziałem, że i tym razem się nie zawiodę, jednak liczyłem gdzieś sumy jakieś tam zrzutki, złotówka, 2, 5, a tu na dzień dobry startujecie z takimi kosmicznymi <laughs> sumami, także tym bardziej mam za co dziękować i takie podziękowania dla Was oczywiście będą. Kto jeszcze się nie dołączył do zrzutki, a chciałby dołożyć swoją przysłowiową złotówkę, to link macie w opisie pod filmem. I tam możecie sobie wejść i tam zobaczyć, co tam się dzieje. <laughs> Będzie super wyprawa. Wyprawa zaczyna się, wyjazd mój zaczyna się 10 lipca. I w ten dzień wyjeżdżam, startuję, ruszam. Będzie wyprawa. Co o wyprawie i co do wyprawy, to jeszcze będą o tym filmy. Będą filmy na pewno o tym, jak, gdzie, którędy, przez jakie miejscowości, jakie dni, w ile dni jadę. Taki film powstanie oczywiście jakiś tydzień, myślę, że przed wyprawą. Choć już mam ustalone miejsca mniej więcej, to i tak jeszcze taki film powstanie. Może jeszcze wtedy wy dorzucicie jakieś może fajne miejsca, które ja nie zauważyłem, że tam są po drodze, a są według was i warto je zobaczyć. Może wy coś jeszcze dorzucicie, doradzicie. To takie coś, ale jeszcze będzie film na pewno takim, jak pakuję szerszenia, co pakuję do szerszenia, jakie rzeczy zabieram, jak to pakuję, z czym jadę i jak to będzie wyglądać, a na pewno jest to 2 razy mniej na pewno niż w tamtym roku. Mój minimalistyczne pakowanie się z roku na rok jest coraz lepsze. Jeszcze z 10 lat i spakuję się w torebkę po Biedronce. <laughs> Także będzie fajnie. Ale to jeszcze też nie wszystko, bo na przykład wczoraj ocenialiście pod filmem jakość filmu, który nagrałem i jak to jest zmontowane i w ogóle. I oceniacie to pozytywnie, także zostawiam na razie akcję, że montuję filmy na telefonie z powrotem komórkowym, bo prostą rzeczą jest telefon komórkowy i tak mam przy sobie. A odpada mi ciężar zabierania na wyprawę laptopa, ale mały ptasiok przyleciał. Cześć kolego. I Nie będę musiał zabierać laptopa, który zajmuje dużo miejsca, który dosyć dużo waży, do tego zasilacz, kable i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, myszki, stryżki, całą tą resztę. Więc film będę montował sobie na telefonie. Po prostu prawdopodobnie jeszcze zastanowię się nad kupnem dużego powerbanka, takiego dosyć wytrzymałego. I w razie czego, żeby właśnie podczas tego montażu, już wieczorem, gdy usiądę, no bo wiadomo, że podczas dnia jadąc ze skutera będę brał prąd do ładowania telefonu, ale gdy już rozbiję obóz, gdy będę chciał zmontować dla Was film, no to taki powerbank się przyda, bo montowanie filmu trochę zajmie, później renderowanie go zajmuje trochę czasu i pochłania baterii, a później wrzucanie to na YouTube'a też zajmuje trochę czasu i baterii, więc takie dodatkowe ładowanie się przyda. Więc tylko chyba co mi jedyne co brakuje na wyprawę, to dużego powerbanka. Ale chyba że macie jakieś fajne powerbanki i możecie o nich coś dobrego powiedzieć, także napiszcie albo dajcie link najlepiej do takiego powerbanka, którego Wy polecacie w komentarzu. Zajrzę, zobaczę, zorientuję się cenowo, pojemnościowo, jak to wygląda i wtedy może któregoś z takich wybiorę. I byłbym bardzo wdzięczny oczywiście. Jak na dzisiaj to wszystko. Pojadłem, popiłem, a pojadłem dobrze, popiłem. Zrobiona jest w końcu dach, nie ma szpetnej plandeki, pięknie to wygląda, aż chce się tu przychodzić. Ta niebieska plandeka trochę odstraszała i była bardzo widoczna, a teraz jest mniej widoczna. Dlatego ja się cieszę z takich postępów. Niedługo będzie odcinek z nocki w chacie też, ale i nockę chcę spędzić na dzikiej ambonie. Z jakieś 30 km ode mnie znajduje się ambona na środku takiej dwóch pól i lasów. No, z pięknym widokiem po prostu, z pięknym widokiem. I tak jadąc pociągiem zauważyłem tą ambonę w tym szczerym polu, wystająca na publiczne lasy i pomyślałem, żeby fajnie było na niej spędzić noc. Tak trochę ekstremalnie. I na pewno takie coś jeszcze planuję niebawem zrobić. Nocka na ambonie, nocka w chacie wikinga. Odcinki będą. I to bardzo fajne. Dlatego dzisiaj ja Was pozdrawiam. Już nie ma ludzi. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Miłego tygodnia Wam życzę. Nie wiem. Miłej pracy z pewnością. <laughs> Trzymajcie się. Na razie. Cześć.